Cześć, tu silverstacker.pl, witam w kolejnym odcinku kanału Srebro dla Zuchwałych, czyli SilverStacking po polsku. Ostatnie dwa odcinki, które były trochę przegadane, trochę za dużo pokazu slajdów i filozofowania z mojej strony. Tak więc chciałbym to Wam dzisiaj zrekompensować i w dniu dzisiejszym powrócimy do tradycyjnego pokazywania tego, co mam. I żeby jakoś Wam wynagrodzić te ostatnie męki, dziś zaprezentuję cały mój stack z srebrnego złomu, który udało mi się do dnia dzisiejszego zebrać. Zapraszam na odcinek. I pierwsze sprostowanie. Nie, to nie jest cały mój stack, który widzicie w tej chwili. Są to moje ostatnie zakupy z marca i z początku kwietnia. Muszę przyznać, że naprawdę był to bardzo udany okres na kupowanie poprzez aukcje allegrowskie. Dużo aukcji udało mi się wygrać po niskich cenach, po bardzo satysfakcjonujących mnie cenach. Więc już żeby nie przedłużać za bardzo, zacznę może chwalić się tym, co udało się wygrać. Pierwszym zakupem z marca była ta jednodolarówka kanadyjska z roku 62. Oczywiście, jak pewnie wiecie, Kanada to srebro o próbie 800. Także pierwsza taka jednodolarówka u mnie w zestawie i w staku. Bardzo, bardzo mi się podoba ta moneta. Bardzo ciężka, czuć faktycznie tą wagę. To jest jakieś 0,6 uncji trojańskiej czystego srebra, już tutaj przeliczając. Także dość, dość fajnie się to powinno stakować i powinno bardzo szybko wzrastać ta wartość. Kolejnym zakupem był taki trochę nietypowym, gdyż raczej staram się nie kupować takich monet, że tak powiem, spoza tutaj mojego głównego takiego nurtu i zainteresowania. Było to 10 guldenów holenderskich. Zainteresowałem się nimi przede wszystkim dlatego, że miałem możliwość odbioru osobistego, bo to była aukcja jednego z warszawskich tutaj antykwariatów. 10 guldenów, rok 1970, to jest taka jakaś okolicznościówka z tego okresu. To jest srebro o próbie 720, także całkiem, całkiem wagowo fajnie to się przedstawia. Bardzo podobne też około 0,6 uncji czystego srebra tutaj w wadze na tej monecie. I naprawdę kupiona dość, dość korzystnie, więc jestem zadowolony.
Z tego zakupu. Przy okazji na miejscu zakupiłem kilka, tym razem tutaj kilka srebra z PRL-u. Tym razem wziąłem Igrzyska Olimpiady, gdyż bardziej mi się podobają niż mapki. Szczerze powiedziawszy, cena jest ta sama i wagowo one są praktycznie też również bardzo mocno zbliżone do siebie. Tam jest różnica kilka jakichś dziesiątych grama, więc naprawdę nie ma o czym nawet mówić. Można to traktować i tak zresztą też jest traktowana jako mapka albo mapkopodobny produkt. Więc naprawdę fajnie. 3 sztuki przy jednym zamachu nabyte. Cóż następne? Aha, następny był zakup tutaj półdolarówek kanadyjskich, czyli znowu srebro o próbie 800. <clears throat> Dość fajne stany, tutaj z jakąś małą dziurką, ale to jest raczej nieistotne. Rok 64 i 63, tak, 63. Dobrze pamiętałem. Też bardzo w dobrym stanie te monety w ogóle. W pakiecie były dwie ćwierć dolarówki również. Oczywiście srebrne. Lata podobne. 65 i 62, przepraszam, to spod kamery zezuję tutaj, <laughs> próbując odczytać rocznik. I w tym pakiecie jeszcze był, jedna była ciekawostka, to jest jeden floren angielski, brytyjski, przepraszam, niech będzie, z roku 1929, także bardzo fajna stara monetka, prawie stuletnia, niestety nieco wytarta. I próba 500, także też to brytyjskie srebro jest takie dość, dość skąpe, jeśli chodzi o właśnie o monety i zawartość srebra, więc no może też takie troszeczkę normalnie może bym tego nie kupił, ale że było w zestawie, to jak najbardziej, bo to była jedna aukcja, która miała te wszystkie monety. No i tak trafiła do mnie i fajnie, cieszymy się. Kolejna moneta w zestawie. Z takich jeszcze kolejnych takich wynalazków poza, że tak powiem, moim, jak na razie, tutaj kręgiem zainteresowania, jest 20 franków tutaj francuskich z roku 33, tak. Też również z jakąś tam drobną usterką i z dziurą. Też monety widać wykorzystywane były jako jakieś wisiorki bądź ozdoby. Przy Francji mamy, to jest 68% zawartości srebra, więc też taki, tak wcale nie taki jakieś mało. I prawdę mówiąc też tak troszeczkę częściej zacząłem zaglądać na te aukcje z monet francuskich, bo faktycznie wagowo dość, dość, dość fajne. I dość sporawa jest ta moneta, jak widać.
W porównaniu jest nawet lekko większa niż olimpiada i niż mapki będą, więc też również cieszę się, że udało mi się ją nabyć. Cóż jeszcze? Aha, tutaj 8 ćwierć dolarówek już amerykańskich, próba 900 i różne roczniki, 8 sztuk w kilku aukcjach. Udało się od jednego sprzedającego nabyć. I to było na tyle, jeśli chodzi o zakupy allegrowe. A tutaj mam dolary, które udało mi się, czy półdolarówki, które kupiłem tutaj na giełdzie ostatnio, w ostatnią niedzielę była giełda w Warszawie, taka giełda kolekcjonerska, trzecia edycja. I tam, prawdę mówiąc, na tej giełdzie to tak mało takich rzeczy dla takich stakowców jak ja, ale tam zawsze z ciekawością idę zobaczyć coś i tam najczęściej nie wychodzę z pustymi rękami. Tym razem udało się kupić srebro o próbie, to są 4 setki, czyli lata 65-70, tutaj mam prawie wszystkie roczniki poza 70. Kupione za spot, do tego jeszcze ćwierć dolarówka jedna z 57, tak dobrze pamiętam, tak, 57. I tą monetę również mam za cenę spotu, no więc dość fajny zakup i jestem z niego zadowolony. Całość tych zakupów można podsumować tak, to jest jakieś 6 uncji czystego srebra kupione poniżej spotu, cena średnio wychodzi jakieś 55,5 złotego, jeśli dobrze pamiętam, jeśli dobrze policzyłem, więc nawet poniżej spotu fajnie, cieszę się, oby tak dalej. I naprawdę jestem bardzo już nadal zaskoczony, że udało mi się te monety tak fajnie i szybko wygrać. Zważywszy choćby nawet te osoby, które oglądały tą pierwszą moją próbę zakupów allegrowych, które pokazywałem na początku roku, gdzie skończyłem praktycznie na dwóch zakupach i to przez bite półtora miesiąca, to tutaj wychodzę o niebo, tutaj wyszedłem o niebo lepiej na tym wszystkim i jestem bardzo zadowolony i może faktycznie tamten okres był jakiś dziwny albo miałem jakiegoś pecha i nie wygrywałem tych aukcji. No ale widać, że można faktycznie tego srebra trochę z tego Allegro ściągnąć. Nawet już oczywiście te ceny, o których wspominałem, to są z uwzględnieniem kosztów przesyłki. Oczywiście część monet odbierałem w Warszawie na miejscu, ale część była wysyłana, tak jak właśnie te dolary i te kanadyjskie dolary.
Więc jak najbardziej jestem z tego zadowolony. To już chyba mówię po raz piąty czy szósty, ale naprawdę jestem zadowolony z tych zakupów. Więc teraz na krótko jeszcze, żeby uzupełnić cały tutaj ten stos, który leży przede mną, pokażę, co udało się zakupić mi do tej pory przed marcem. Pierwszym moim zakupem z zeszłego roku, też właśnie tak z okresu marzec-kwiecień, były ćwierć dolarówki amerykańskie i tutaj było na dwóch aukcjach. Udało mi się kupić ich 28 łącznie, więc to był naprawdę pierwszy taki potężny zakup, taki poważny zakup mój właśnie z srebrnego złomu i zakończony udanie oczywiście, gdzie w moje łapki wpadło właśnie 28 takich monet. Kolejnym zakupem, jeśli dobrze pamiętam, tak, było już troszeczkę Kanady i wtedy właśnie też zacząłem częściej zaglądać na aukcje właśnie z monetami kanadyjskimi. Tu łącznie to chyba były 2 czy 3 zakupy. Tu mam 5 50-centówek z lat 66 i 62. Oczywiście z Kanady to jeszcze nie wszystko. Z Kanady mam jeszcze troszkę 8 sztuk ćwierć dolarówek. Też lata różne, najczęściej też to tutaj schyłek tych 60. lat. Trzeba pamiętać, że próba 800 kończyła się na roku 68. Tylko z 68 rokiem trzeba troszeczkę uważać, bo w tym roku wydawana była i wersja srebrna, i wersja niesrebrna. Więc ja dla świętego spokoju na 68 rok nie patrzę i kupuję do roku 67. Z kolei 67 rok to było wydanie jakieś takie okolicznościowe i były inne wizerunki, inne zwierzaki tutaj w niektórych tutaj monetach pokazywane. Ale to również było srebro próby 800. Co dalej? Aha, kupiłem monety, które już też kiedyś tam pokazywałem, czyli te australijskie 50-centówki. Z kolei rok 66. I to też taki fajny zakup. To też są 80%, 80% srebra ma te monety. Potem przyszła kolej już troszeczkę na USA i też taki był fajny okres, ale to już było z tego roku, już też Wam pokazywałem. Łącznie jest 5 monet, znaczy 4 monety z Kennedym z 64 roku i jedna moneta z Benjaminem Franklinem.
Benjamin Franklin to jest rok 60, nie, 50, 54. Tak, 54, a 64 to oczywiście Kennedy. Srebro próby 900. Położymy je tutaj. I na samym końcu, ale wcale nie najgorsze, nasze PRL-owe mapki. 4 sztuki. Też kupione tutaj już na miejscu w antykwariatach. I to jakby zamyka cały mój stack. Nie, nie do końca. Jeszcze <laughs> czekam na dwie przesyłki. W jednej przesyłce są również dwie monety australijskie z 66 roku, a w tej ostatniej przesyłce to jest taka wisienka na torcie, tutaj zwieńczająca cały tutaj mój stack, ale tym myślę, że pochwalę się w innym odcinku, osobnym. Dajcie mi chwilkę, zrobię tutaj mały porządek na stole i za chwilę wracam, by pokazać w pełnej okazałości cały mój stack. Tak prezentuje się cały mój stack, który zebrałem do tej pory. Po lewej mamy monety z USA, czyli 37 ćwierćdolarówek, 5 półdolarówek próby 900 i 5 dolarówek próby 400. Po lewej stronie mamy jednodolarówkę kanadyjską próby 800, 7 półdolarówek i 10 25 centówek. Jeśli nie słyszeliście do tej pory, podejrzewam, że słyszeliście, dolary amerykańskie najlepiej liczyć, jeśli kupujemy złom i patrzymy na nominał monet, to wartość nominału $1,40 to jest równowartość jednej uncji czystego srebra. W przypadku Kanady, ze względu na próbę i troszeczkę inne wagi, tam jest więcej, można tak przyjąć około dolara i 70 centów, że to jest równowartość jednej uncji czystego srebra, więc gdybyście kiedyś chcieli na szybko policzyć sobie w jakiejś aukcji, ile takiego srebra albo jaki to jest właśnie odpowiednik dla takiej jednej uncji trojańskiej, to właśnie albo stosując $1,40, albo stosując $1,70 przy Kanadzie można to sobie zastosować. Z tego, co też liczyłem, to właśnie 7 mapek albo olimpiad to daje nam równowartość 2 uncji, więc to również można sobie przy jakichś takich właśnie szybkich zakupach próbować przeliczyć, czy jest to dla nas opłacalne, czy nie. Ale jak widzimy, właśnie te tutaj 7 monet z PRL-u. Jest jeszcze w moim tutaj stacku dwie monety kanadyjskie, dwie monety, przepraszam, dwie monety australijskie. Dojdą jeszcze dwie z tego, co mówiłem wcześniej, i trzy monety Francuska, brytyjska i holenderska, taka jako ciekawostka do zestawu. Zamykają tutaj cały mój stack srebrnego złomu. Łącznie jest to około trochę ponad 17 uncji czystego srebra i to jest jakieś kilkanaście procent mojego całego stacku. Tak więc tak, no myślę, że dość dobrze. Jeśli dobrze pamiętacie, na początku roku było to niecałe 10% z tego, co mówiłem w planach na rok 2019, więc tego srebra przybywa właśnie pod tą postacią. A cały mój stack, łącznie z monetami bulionowymi i monetami premium, planuję pokazać Wam przy okazji na przykład 500 subskrybentów, jeśli osiągniemy, jeśli jest coś takiego możliwe. W tej chwili jesteśmy mniej więcej w połowie drogi, mamy niecałe 250 subskrybentów, za co wielce Wam dziękuję. Chociaż zastanawiam się, czy jest to w ogóle osiągalne, ta liczba 500. No zobaczymy, jak pójdzie. Jeśli nie uda się tej liczby osiągnąć, chociaż cicho mam nadzieję, że się uda, to na koniec roku na pewno albo zamkniemy rok, albo rozpoczniemy nowy rok właśnie pokazaniem, podsumowaniem roku 2019 i wtedy pojawi się wtedy odcinek, w którym cały mój stack zostanie Wam przedstawiony. A jak na razie musicie się zadowolić tutaj samym moim złomem, ale myślę, że był to dość ciekawy odcinek. Na koniec jeszcze chciałbym powiedzieć na temat forum monety.pl. Nie wiem, czy zauważyliście, pod poprzednim filmem w komentarzach była krótka dyskusja właśnie na temat, co się z tą stroną dzieje, co się właśnie dzieje z forum. Forum zostało wyłączone na jakiś czas ze względu na problemy finansowe właściciela. Jednakże ostatnio udało się, dzięki tutaj zaangażowaniu administratora, udało się, że tak powiem, tą stronę reaktywować. Znaczy zostało założone inaczej, zostało założone nowe forum pod adresem monetyforum.pl. Niestety trwają jeszcze nadal prace na tym, żeby ewentualnie przywrócić część wiedzy, która była na tym forum, bo naprawdę to forum posiadało setki, jeśli nie tysiące tematów z różnymi ciekawymi informacjami na temat nie tylko tutaj monet srebrnych, ale i numizmatyki. Więc szkoda, żeby to przepadło, ale nawet jeśli nie uda się tego przywrócić, to myślę, że dość szybko uda się to forum wypełnić nową wiedzą i naprawdę będzie to wartościowe forum. Więc jeśli zaglądaliście na poprzednią stronę i na poprzednie forum, to zainteresujcie się również tutaj tym. Wróćcie do nas i Spróbujmy razem odbudować to forum i siłę tego właśnie miejsca. A jeśli nie byliście jeszcze na tym forum, nie znacie tego forum, to zapraszam i naprawdę gorąco polecam dla każdego, kto interesuje się nie tylko tutaj srebrem fizycznym, ale również czy numizmatyką, czy też może i banknotami. Także tematów jest bardzo dużo i każdy powinien znaleźć coś dla siebie. I tą w sumie dobrą wiadomością kończę dzisiejszy odcinek. Do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.